W dwa tysiące dziewiątym roku miała miejsce premiera filmu „Galerianki”. Produkcja Katarzyny Rosłaniec opowiadająca o losach rozwiązłych nastolatek wzbudziła niemałe kontrowersje, a odtwórczyniom głównych ról zapewniła ogólnopolską rozpoznawalność. Jak dziś wyglądają tytułowe Galerianki? Większość z nich zmieniła się nie do poznania. Tak dziś wyglądają słynne Galerianki. Galerianki to produkcja, która pozostawiła po sobie trwały ślad w historii współczesnej polskiej kinematografii. Film Katarzyny Rosłaniec opowiadał o nastolatkach spędzających czas w galeriach handlowych, gdzie poznają mężczyzn, którzy za seks kupują im upominki. Choć produkcja wywołała spore kontrowersje, to jednocześnie okazała się jednym z najchętniej oglądanych tytułów tamtych lat. W rolach tytułowych galerianek wystąpiły wówczas nastoletnie aktorki, których twarze dzięki udziałowi w filmie stały się znane na całą Polskę. Były to Dagmara Krasowska w roli Mileny, Anna Karczmarczyk w roli Alicji, Dominika Gwit w roli Kai, Magdalena Ciurzyńska w roli Julii. Jak dziś wygląda ich życie? Niektóre z nich dziś są całkiem popularnymi aktorkami, które mają na swoim koncie niejedną rolę w znanych produkcjach. Mowa tutaj o Annie Karczmarczyk i Dominice Gwit, które w ostatnich latach wielokrotnie pojawiały się w popularnych tytułach. A co z pozostałą dwójką? Dagmara Krasowska od występów w Galeriankach pojawiła się w kilku produkcjach, jednak po występie w serialu Patryka Vegi Służby Specjalne, młoda aktorka zniknęła ze świata show biznesu. Natomiast Magdalena Ciurzyńska, jak wyznała swego czasu w rozmowie w Dzień Dobry T V N, po swojej roli w Galeriankach borykała się z depresją, po wyleczeniu której zaniechała dalszych prób powrotu do aktorstwa. Miałam piętnaście lat, początek między gimnazjum a liceum. Wpadłam w depresję wtedy, leczyłam się około czterech lat. Później gdzieś to aktorstwo zostało zaniechane. Zaczęło się normalne życie, trzeba znaleźć pracę, utrzymać się.
Nie próbowałam wrócić do show biznesu. Obecnie pracuję w kasynie, przytacza słowa dawnej aktorki Viva. Jak dziś wygląda Magdalena Ciurzyńska oraz pozostałe Galerianki? Sprawdźcie w naszej galerii.